Gdzieś to tu było, tylko... Kurwa, nie będzie. Chyba tu. Siema. Się znalazło. A tu jesteście teraz. No taka lekko zmiana. Co tego? Co słychać? A, się tu kurwa zadymiło. Coś mi się tu pali chyba z tego transformatora. Zgrzit, zgrzit. No, kurde mnie ten nocha swędzi, już wiem po czym. A się zadymiło z transformatora. Mi się z czapy dymi. Dobra, cicho, robimy projekt odpalenie E T S-a na laptopie. Każdy ciekawy, co? Nie? No to się zaraz dowiemy. Będzie coś widać. Mam taki fajny H P. H P Pavilion. I go tu normalnie zaraz będziemy palić. Cicho. Tu mi widać, tu mi widać. Może tak to zrobimy. Strach się bać. Poszły. Konie po betonie. Tak. Nie chcę mi się tutaj więcej podłączać. Hmm. Będzie E T S dwa grana na laptopie. Dawaj malutki, dawaj. Dawaj mechę. Dawaj mechę. Już z tym jedziemy. Z tym jedziemy. Też witamy serdecznie. O. Dobra, tam nieważne, tu nie ma wirusów. Dawaj go tu, do prądu. No. Spoko. Da sobie radę bez. Hmm. Deflautowym polecisz. Mm. Jest E T S-ior. Tego nie widzicie, nie? Jest E T S-ior. Jest? Jest ikonka. Jest ikonka E T S. Będzie grane. Będzie grane. Uwaga. Będzie grane. Będzie grane, jest pad. Co to? No jest, jest podłączony pad. Uuu. Co? Wystąpił problem z aplikacją Euro Truck dwa, nie może zostać zamknięta. Aktualizuj. Czemu mi się nie chce uruchomić? Czemu mi się nie chce uruchomić?
Uruchom jako. No ja. Oj. Uuu. To nie pogram sobie dzisiaj. Tak chciałem sobie. Jest wszystko powgrywane. Mm. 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 Chciałem sobie na laptopie pograć. Mm. I teraz co? Mm. To nie. To nie. Łaski nie robi. Nie ty? To co innego kolegę znajdę. A. To co innego kolegę znajdę. Nie chciał być on. To panu już podziękujemy. To panu już podziękujemy. To panu już podziękujemy. Co my tam mamy fajnego? Wow! Nowy laptop. Święty Mikołaj w tym roku bardzo szczodrze mnie obdarza. Bardzo szczodrze mnie obdarza. Będzie to Acer Nitro pięć Safety Notice. On tu, tu jest Deutschland? Nie, nie ma nic. Się mogę naklejki ponaklejać. O! Dobra. To mu fajne takie etui. Tak wygląda, że jest zapakowane. Chyba będę, będę pierwszy go otwierał. Uwaga. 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 Aż się boję. Zimny taki jeszcze, trochę zimny. Jest czarny. Czarny i czerwony. Tylko ładny ma taką. Taki ładny ma pokrowiec. Taki ma ładny czarny pokrowiec. Mały taki trochę. Na pewno też nie był wcale dużo większy. Jakiś karton. Jakiś kartonik czarny taki jest. Nie wiem, jaki tam zaś kolor wyjdzie, bo bluzka jest czerwona. No tak jakby. Acer. Wow.
Znowuż mamy odwiedziny. Się często zdarza ostatnim czasem w naszych filmach. No cóż, takie życie. No ja, no czasem trzeba iść na dół. No to co, jedziemy dalej, nie? Tak to wygląda. Ja i mój wielki brzuch. Spoko. Siatek, zabezpieczeń, normalnie. Jestem w szoku. Zszokowany English. Your human spoken on the, the first time. The first time start up. Oho. Mhm. Czyli mimo wszystko musimy otworzyć jednak tą magiczną, tą magiczną skrzyneczkę, ponieważ tam w środku jest zasilacz. A na króciutko o tym, o tym sprzęcie, który tutaj leży. No co? Typowy laptop gamingowy. Gamingowy. Recenzji było pełno na internecie. Co my tu mamy w środku? Nie? Każdy zainteresowany, co tam jest w środku. Facet pokaże nam, co tam jest w środku. Nie lubię tej kamery. Jeszcze ta kartka ci tam wiedzie. No więc co? Pozwoliłem sobie zdradzić samego siebie na czerwonych. Proszę bardzo, jest tam jakiś A M D. Piątka pięć tysięcy sześćset H. I siedzi tam GeForce R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. Taka wersja. Na matrycy sto czterdzieści cztery herce. Full H D. Full H D. No co, Nitro piątka to sobie każdy znajdzie w internecie. Niby się podobno ruszać. Ale no, no. Nie wiem, nie ma tu. Chytasz, otwierasz, nie? Matryca matowa. Widać bez oświetlenia góry, że podobno wiotki jest, nie? Że jest wiotki, że się podobno gnie. Nie wiem, laptop służy do postawienia go na stole, otwarcia i użytkowania, a nie ciepania tym laptopem. No nie wiem, chyba do, do plecaka. Chcę kupić plecak na laptop, który jest kurde sztywniejszy. Tyle w temacie. Co tu jest w tym magicznym pudełeczku? Mhm. Raz, dwa. Przejściówka do, przejściówka do montażu dysku. Nie? Dysku S S D. I śrubki do montażu dysku S S D normalnego dwa i pół cala. Tak, dwa i pół? Tak, dwa i pół. Kartonów pełno. Taki fajny płaski zasilacz. Ktoś tam mówi, że wielkie zasilacze. Nie wiem, akurat nowe. No tak, no trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć, jaką fajną wyla. Mm. trzydzieści sześćdziesiąt R T X nie jest jakoś mega wymagającym G P U. Obawiałbym się jedynie ewentualnie... Czego bym się mógł obawiać? Tego A M D K. Grzejnika. Ale zna-, znawcy, znawcy tłumaczą, że A M D jest bardziej wydajne, że większa, większa moc, moc, podobna moc, większa, wiadomo, bo zwłaszcza w grach. Jest tak potrzebna w grach ta moc, że mm, ja rozumiem między Pentium, jakimś Pentium Dual Core a Core Duo, no dobra, no tak, tak, ale no ludzie między, między jedenaście czterysta F a takim to są sześć rdzeni, tu jest sześć rdzeni. To jest kwestia wydajności pojedynczego rdzenia, a w najlepszym przypadku kwestia wydajności, jeżeli chodzi o kartę graficzną. To jest wszystko. To jest wszystko. Jeszcze nie widziałem gry, która by wykorzystywała w pełni sześć rdzeni, chociaż no tam. Może się przytkać w Battlefieldzie. Ale... No nie wiem, zobaczymy. Gdzie tu mam jakieś wolne miejsce? Co ja tu mogę wypiąć? Kubek z kawą. Jak zwykle nieprzygotowany do zajęć, nie? O, się wzmacniacz wyłączy. Nieprzygotowany do zajęć jestem. Coś nowego? Nie. A. Pięknie się wkomponował. Wtyczka do gniazdka. <laughs> Z tyłu. Coś tam się oświe-, oświeciło. Oświeciło, się oświeciło. Fajny mam tu bajzel. Dobra, teraz będzie niespodzianka, będzie, na którą nikt, nie, nikt się tego nie spodziewa, nie? Ja też dopiero teraz odpalam. Gdzie tu się włączy pierństwo? A, tu jest taki magiczny przycisk. Czerwono mi, gruby jestem. Mm. Zielono mi. Obciąłby się w końcu, nie? No, trochę. Więc co, nie mówcie mi, że będę teraz trzydzieści minut wam pokazywał, jak się kręci te kółko w kół. W tym laptopie cicho, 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 trybi. O! Coś się dzieje. Może to napisy w takim dziwnym języku. Mm. Jo, to to jest niemieckie.
Hallo, ich bin Cortana und ich bin hier, um dich zu unterstützen.
Jak w moim E T S.
Eine Anmeldung hier, etwas W L A N da und schon ist dein P C betriebsklar. Verwende deine Stimme oder die Tastatur. Wenn ich still sein soll, wähle einfach das kleine Mikrofonsymbol am unteren Bildschirmrand aus.
Ja to może wyłączę, co?
Wenn du zur Unterstützung eine Sprachausgabe benötigst, drücke gleichzeitig die Windows-Taste und S T R G und Eingabe, um die Sprachausgabe zu aktivieren.
O.
Das war's auch schon mit der Einführung. Lass uns loslegen.
Einen Moment bitte.
Deine Region ist auf Deutschland festgelegt. Ist das richtig?
Nein. Nein.
Welche Region möchtest du verwenden?
Polen.
Soweit ich das verstanden habe, möchtest du Polen verwenden. Stimmt das?
Ja. Ja.
Deine Tastatur ist auf Deutsch festgelegt. Möchtest du dabei bleiben?
Nein. Nein.
Welche Tastatur möchtest du verwenden?
Polen. A, Polnisch. Polnisch. Pa, on nie rozumie tego. Polen. Mm. Dobra, wezmę się to palcem zrobię. Tref i w to po Francuzisch, Griechisch, Italianisch, P jak Polnisch, Polnisch. Programmieren, bitteschön.
Ich möchte dich nicht aufhalten. Wähle einfach etwas in der Liste aus.
No przecież masz wybrane już. Ja.
Verwendest du noch ein anderes Tastaturlayout?
Layout Hinsetzungen.
Welche Sprache möchtest du für das zweite Tastaturlayout verwenden?
Nur Polnisch. Polnisch. Polen. Einverstanden?
Soweit ich das verstanden habe, möchtest du Polnisch, Polen, verwenden. Stimmt das?
Jawohl. Jawohl.
Welches Tastaturlayout möchtest du hinzufügen?
Polnische. Polnisch. Mein Gott, du bist du. Mm.
Lass uns nun die Verbindung mit einem Netzwerk herstellen.
Cóż.
Auf diese Weise kannst du so schnell wie möglich Updates, Apps und Katzenvideos erhalten.
Mm.
Wie wäre es mit dem ersten Element? Gib nun deine Anmeldeinformationen ein.
To. Toś mi teraz kobieto dała zadanie do wykonania. Żeby tego się są moje telefony. Mm. Mm. Kąty widzenia nawet nie są takie najgorsze, skoro wy to widzicie. Przynajmniej macie no... O, teraz już nic nie widzicie. Aha, ja. No co? Nieprzygotowany do zajęć, nie jak zawsze. Ha, ha, ha. Zaraz sobie znajdę w telefonie. Trut. Takie to wzruszające. Co, może ją zrobię chwilę pauzy. Jak skończę to wszystko instalować, zobaczymy, jak to działa. Mhm. Dobra. Jak widać, mamy to. Jedenastka wgrana. Trochę to potrwało, ale niestety, sorry, ale obowiązują pewne zasady i ja nie będę publicznie udostępniał swoich danych. Nikt nie będzie widział, co ja wpisuję podczas rejestracji Windowsa, prawda? Są pewne zasady i, i nie będziemy tego zmieniać. Tak, natomiast co, no na razie to działa. Mm. O, kamera chwyta wszystko z góry. Ustawić tylko język na polski. Jest jedenastka wrzucona. Potestować co do wydajności. Nie wiem. Odpalimy parę programów. Jedenastka jest grana czy dziesiątka? Ekran taki mały. Zaraz sprawdzę. Mi się zdawało, że jedenastki klikałem. No, to jest dziesiątka. Ups. Update on. Nie, to jest jedenastka, to, to, to. Muszę to jeszcze ogarnąć. Tak dokładnie po niemiecku. O! Hmm, nie, dziesiątka Windows dziesięć Home. Yy, nie wiem, nie robię jeszcze przejścia z dziesiątki na jedenastkę. Tego. Normalnie na czysto. Tam widziałem, że ludzie robią, ale ja sobie to zrobię sam. No. No, a co do tego, co do całości, no R T X trzy tysiące trzydzieści sześćdziesiąt, ten pięć tysięcy sześćset H, procesor poniekąd.
A jak to będzie śmigać? Tego nie wie nikt. Full H D. Kurna, to się ciężko, ciężko pracuje na Full H D. pięć sześćset Radeon Graphics, szesnaście giga pamięci. szesnaście giga pamięci i R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. Taka wersja. Tak więc no jak na laptopa to wydaje mi się, że to jest w miarę, w miarę, w miarę fajne. I teraz yy, proszę publiczność o uwagę. Cena takiego nowego laptopa, jak widzieliście, wyjętego z kartonu, z Windowsem wgranym. Proszę, proszę się trzymać wygodnie foteli. dziewięćset euro z wysyłką. dziewięćset euro z wysyłką nowy. Z systemem Windows. Sami widzieliście, że odpaliłem, musiałem go konfigurować. Aż, se, aż sobie kartofelka wezmę. Marcepanowego. dziewięćset euro z systemem nowy R T X trzy tysiące sześćdziesiąt Ryzen, ryż, ryż albo Ryzen z Ryzenem piątką pięć tysięcy sześćset H. dziewięćset euro, gdzie w Polsce pięć tysięcy pięćset złotych. Aż mi poleciało z nosa. O. No i tyle. Co wam chciałem pokazać. Nowy w rodzinie. Będziemy działać. A jak to jeszcze nie wiem. <laughs> Na razie muszę się język na polski zmienić. Albo wgrać Windowsa polskiego, ale po takim tu jest. Myszkę podpiąć i opanować cały ten zestaw. Dobra, to tyle z nowości u mnie. Jak to się będzie sprawowało? Nie wiem. Na czas podróży będzie można grać. Albo nie będąc na miejscu. Dlatego pada sobie już przyszykowałem. I część E T S-a będę jechał na, na padzie. Nie? Kierownica zostanie tutaj, tu. Nie? A na czas podróży będziemy, czy na czas miejsca, kiedy nie będziemy na miejscu, będę mógł też śmigać na, na laptopie. Co prawda mały ten ekran jest, no ale taki Acerek lepsze to niż telefon. Dobra, nie zanudzając, zdam wam relację, co jeszcze dalej tu ogarnąłem. Teraz trzeba zrobić kopię konta ze Steama i je będzie jechane na dwóch. Aż się boję, co z tego będzie. Dobra, powodzonka życzę. Grzecznie na, na grupie, proszę bardzo być bardzo grzecznym na grupie, bo to ostatnim czasem jest niezbyt miłe, ale widzę poprawę trochę. Dobra, koniec przynudzania. Zabieram się za dalszą pracę nad tym laptopem. Ogarnąć po pierwsze polski język.